Jestem przed domem, gdzie urodził się Elvis Presley. I wybrałam to miejsce, żeby powiedzieć coś do tych wszystkich, którzy czują się nieszczęśliwi z tego powodu, że nie potrafią znaleźć pasji w życiu. I jest to dla nich problem, bo patrzą na innych ludzi, którzy mają swoje pasje, a oni chociaż patrzą dookoła i bardzo chcieliby żyć pasją i mieć tę pasję w życiu, to z jakiegoś dziwnego powodu nie potrafią jej znaleźć. I myślę, że to jest bardzo dobry przykład, jak to jest z tą pasją. Bo tak, zobaczcie. To jest dom, w którym urodził się Elvis Presley. Ten dom znajduje się w najbiedniejszej, znaczy znajdował się wtedy, <laughs> dzisiaj to jest muzeum, ale wtedy, kiedy był domem Elvisa Presleya. Znajdował się w najbiedniejszej dzielnicy miasta, które nazywa się Tupelo i leży w Mississippi. Najbiedniejszej dzielnicy. Mówiło się nawet, że to jest po drugiej stronie torów, czyli to jest takie miejsce, gdzie a raczej się nie chodzi, bo tam tylko biedacy mieszkają. Ten dom własnoręcznie zbudował tata Elvisa Presleya za pieniądze pożyczone od ym, swojego ówczesnego pracodawcy. No i Elvis Presley urodził się tutaj i mieszkał tutaj jako malutki chłopiec. I kiedy był trochę większy, pewnego dnia pod choinkę dostał prezent. <laughs> Jego mama poszła do sklepu, który istnieje do dzisiaj, i kupiła w tym sklepie gitarę. I dała tę gitarę w prezencie swojemu synkowi. On miał chyba wtedy jedenaście lat. I co zrobił Elvis Presley? Zobaczył tę gitarę i powiedział: nie, no błagam, gitara, przecież marzyłem o tym, żeby mieć rower. To jest prawdziwa historia. Elvis Presley marzył o tym, żeby mieć rower. Jeżeli nie rower, to ewentualnie strzelbę. A dostał pod choinkę coś strasznie nudnego i coś strasznie obcego, coś takiego, na co w ogóle nie miał ochoty, i tym czymś była gitara. Ta gitara zmieniła jego życie. Ale zobaczcie, jak to jest w życiu, bo on mógł powiedzieć: nie chciałem tej gitary, nie lubię tej gitary, nie podoba mi się ta gitara, w ogóle wszystko w życiu jest do niczego, dlatego że mało tego, że mieszkamy w najbiedniejszej dzielnicy i nie stać nas na wiele rzeczy, to jeszcze w dodatku, jak już jest trochę pieniędzy, żeby kupić mi prezent, to dostaję nie to, co chciałem, nie rower i nie strzelbę, tylko jakąś po prostu, co to w ogóle jest ta gitara. Ale nie powiedział tak. Wziął tę gitarę i zaczął na niej ćwiczyć. I dlatego potem został królem rock'n'rolla, czyli życie trochę na siłę dało mu pasję do rąk.
<laughs> Dostał coś, czego nie chciał, ale nie odrzucił tego, tylko spróbował znaleźć w tym coś pozytywnego. I teraz moje pytanie do tych osób, które piszą do mnie i wiem, że macie z tym poważny problem, że jest tylu ludzi, którzy mają pasję w życiu, a wy jakoś nie możecie tej swojej pasji znaleźć. Moje pytanie do was brzmi, czy gdzieś obok was nie leży ta gitara, którą życie wam dało, a wy uparliście się, że chcecie rower i w ogóle nie chcecie tej gitary zobaczyć? Mówię w przenośni oczywiście, ale to tak właśnie jest, że pasja czasami przychodzi do człowieka z zupełnie niespodziewanej strony. I teraz w poszukiwaniu pasji wcale nie chodzi o to, żeby patrzeć na innych ludzi i powiedzieć: o, Elvis Presley był słynny, ja też chcę być słynny, to to będzie moja pasja, zacznę się uczyć gry na gitarze. Chodzi raczej o to, żeby być otwartym na to, co życie przynosi. Bo życie przynosi to, co jest dla ciebie najlepsze. Bo człowiek sam nie jest w stanie często wymyśleć tego, co najbardziej do niego pasuje, bo po prostu bo czasami nie jest w stanie ogarnąć tego wszystkiego. Elvis Presley chciał strzelbę, albo chciał rower, może chciał zostać sportowcem, a dostał gitarę. Więc jeżeli szukasz pasji w swoim życiu, jeżeli pragniesz kierować się w życiu pasją, uważasz, że to jest bardzo ważne i jest ci przykro, że tej swojej pasji jeszcze nie znalazłeś, to spróbuj wyłączyć umysł i nie żądać tego roweru, którego ciągle nie dostajesz, tylko spróbuj otworzyć się na różne rzeczy, które są dookoła i na to, co życie samo ci przynosi. Spróbuj być otwarty na rozmaite możliwości, rozmaite inspiracje, które życie za chwilę zacznie ci podsuwać. Nie bądź niecierpliwy, próbuj tych różnych rzeczy, sprawdzaj się w nich i na pewno jedna z nich zobaczysz, że pasuje do ciebie jak ulał. Po prostu nie będziesz miał wtedy zero wątpliwości. I o to właśnie chodzi. Za mną dom, w którym urodził się Elvis Presley. Serdecznie pozdrawiam Was z Tupelo w stanie Mississippi.